Cześć Piotrek, ja też jestem w telewizji. Szóste miejsce Mistrzostw Polski na 10 tysięcy metrów w Kaczkach Średnich. No my jesteśmy też na stadionie, kręcimy odcinek historyczny do kanału Zabawy Biegowe. No hej, cześć. No i cóż, spać, jeść i trenować. Początkowo męczył się z takimi, nazwijmy to, motorycznymi betonami i mułami jak ja. To jest rzecz no, kompletnie dla mnie niewyobrażalna i nie mieszcząca się w moim mózgu. Najważniejsza jest mimo wszystko nauka.
Program ma charakter informacyjny z elementami humorystycznymi. Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat wydarzeń z lekkoatletycznego oraz biegowego świata. Przed obejrzeniem weź głęboki oddech i zluzuj pasek w spodniach.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Znajduję się w wyjątkowym miejscu, w wyjątkowej chwili, o odpowiednim czasie. Wyruszyłem na wycieczkę oddaloną 150 km od Poznania. Znajduję się w Kaczkach Średnich, w miejscu, które pewnie dla wielu z Was jest miejscem anonimowym, ale z perspektywy polskiej lekkiej atletyki, polskich biegów długich, miejscem anonimowym nie jest. Jest to bardzo mała miejscowość w województwie wielkopolskim, która wychowała kilkudziesięciu medalistów Mistrzostw Polski. Z tego co wiem, łącznie 50 medali Mistrzostw Polski zostało zdobytych w Kaczkach Średnich w jednej szkole, która gromadziła i gromadzić, mam nadzieję, będzie wielu wybitnych polskich lekkoatletów, o których opowie mój kolega, towarzysz, obecnie operator Łukasz Panfil. Jestem tutaj dlatego, że Łukasz napisał książkę o szkole wybitnej pod względem talentów, pracy z młodzieżą w jednej malutkiej szkole. Wychowało się bardzo wielu medalistów Mistrzostw Polski. Byli reprezentanci naszego kraju na arenie międzynarodowej. Nie przedłużając, przenosimy się na stadion zlokalizowany za nami. Jedziemy z tematem. Łukasz będzie opowiadał ciekawostki, a jeśli nie, to proszę dalej nie oglądać, proszę dać łapkę w dół, nie subskrybować, napisać Łukasz Not lub Łukasz Hot. Dlaczego Hot? O tym za chwilę, jak pojawi się przed kamerą, bo wygląda dzisiaj naprawdę zjawiskowo, wyjątkowo. Pozdrawiam i oddaję głos Łukaszowi.
A znany Wam kochaniutek Mateusz Goleniewski dzisiaj pełni rolę operatora. Myślę, że z tego miejsca już możemy zaprosić Was na imprezy, które będziemy wspólnie komentować. Zapraszamy Was na Bieg Trzech Kopców 24 września. Zapraszamy Was na Cracovia Półmaraton Królewski 8 października i zapraszamy Was na Poznań Maraton 22 października. Tam, czy tego chcecie, czy nie, mam nadzieję, że chcecie, usłyszycie nasze głosy. A jeżeli chcielibyście i interesuje Was ta historia sportu w małej miejscowości, średniej z nazwy, ale wielkiej z osiągnięć sportowych, to zachęcam. W przyszłym tygodniu powinna wyjść książka mojego autorstwa pod tytułem Wielki Sport w Kaczkach Średnich i tam te osiągnięcia naszych lekkoatletów, siatkarzy oraz koszykarek i siatkarek, bo siatkarki też tutaj miały bardzo ważną rolę w tym sporcie, są opisane. Serdecznie zachęcam.
Moi drodzy, Mati zrobił tutaj świetny wstęp, więc pokrótce jesteśmy w tej chwili w pięknej miejscowości Kaczki Średnie, pięknej wsi na skraju województwa wielkopolskiego i łódzkiego. Jest to moja miejscowość, tutaj się wychowałem, mimo tego, że mnóstwo czasu spędziłem poza nią. Jestem z nią bardzo mocno związany, również przez sport, przez lekką atletykę, bo lekka atletyka w tak małej miejscowości, niemal można powiedzieć, zwłaszcza w latach 60. zapomnianej, była robiona na bardzo wysokim poziomie przez 55 lat. Na wstępie mogę od razu, że tak powiem, zdradzić, jaki ten poziom był. Wystarczy wspomnieć o kilku rekordach szkoły. 10,85 na stówę, 21,78 na 200 metrów, 8,37 na 3 z przeszkodami, czy na przykład 30,18 na dychę. Wszystko na poziomie szkoły. To robi naprawdę wrażenie. Oczywiście nie stało się to nagle, nie stało się to z niczego. W latach 60. pojawił się tutaj nauczyciel wychowania fizycznego, Mirosław Panfil, oczywiście prywatnie mój tata, który uwierzył, że w miejscowości bez żadnej infrastruktury sportowej można robić wielki sport, bo uważam, że ten sport był robiony naprawdę na wielką, na ogromną skalę. Po tych 55 latach dorobek szkoły to 51 medali Mistrzostw Polski, to 2 rekordy Polski, to 1 medal Mistrzostw Europy. Za chwileczkę wspomnimy kilka takich postaci bardzo znaczących, które na pewno kibice lekkiej atletyki śledzący na bieżąco, zwłaszcza ostatnie dwie dekady, na pewno jeszcze o trójce zawodników pamiętają. W każdym razie trzeba było mieć niezwykle rozbudowaną wyobraźnię, żeby uwierzyć, że na takiej wsi można taką lekką atletykę zrobić. Jesteśmy w ogóle na stadionie, na kompleksie Zespołu Szkół Rolniczych w Kaczkach Średnich. Szkół rolniczych oczywiście tylko z nazwy. Ten stadion, na którym jesteśmy, teraz jest piękny. Tak naprawdę chodzimy sobie tutaj po nim jeszcze przed oddaniem. Oddanie nastąpi 29 września. On był tutaj przez 44 lata, natomiast miał formę oczywiście bieżni z ciężkiego łupka węglowego, tak to się fachowo nazywało. Bieżni niewdzięcznej, bieżni twardej, bieżni oczywiście nie spełniającej żadnych standardów w XXI wieku. Gdybyście Państwo tutaj przyjechali jeszcze w marcu, no to zobaczylibyście zupełnie inny obraz. Zobaczylibyście obiekt już zaniedbany, wyglądający tak naprawdę na opuszczony. Teraz jest pięknie, mamy tartan czterotorowy, 6 torów na prostej. No i cóż, trzeba by zacząć po prostu robić tutaj sport. Ja ze szkołą obecnie jestem związany jako, nazwijmy to, przyjaciel. Nie jestem tutaj nauczycielem wychowania fizycznego. Natomiast nauczyciele są i cóż, być może, zresztą widzieliśmy tutaj już przed momentem pierwszą grupę, która robiła takie testy, być może kolejni następcy tych wielkich, o których chcę opowiedzieć, będą. A zawodnicy byli naprawdę wielcy. Wymienię tylko trójkę, która tak naprawdę zapisała się w historii lekkiej atletyki w ciągu ostatnich 15 lat. Mariusz Kubaszewski, płotkarz, który na poziomie szkoły biegał 14,08, po szkole trenował u świętej pamięci Wiesia Czapieskiego w Zawiszy Bydgoszcz 13,60. Ostatecznie na takim rezultacie zakończył swoją karierę. To jest, zdaje się, 14. wynik w historii polskiej lekkiej atletyki. Hubert Pokrop 8,24 na 3000 metrów z przeszkodami. Był m.in. na Mistrzostwach Europy w Barcelonie w 2010 roku. Na poziomie szkoły 8,37,97. I wyobraźcie sobie, taki jest obowiązujący rekord naszej szkoły na przeszkodach. Czy ostatnią z wielkich była Lidka Augustyniak w szkole 49 metrów w rzucie dyskiem. Po karierze trenowała u Jerzego Sudoła, później u Roberta Hulisza w MKL-u Toruń i ostatecznie zamknęła tą swoją karierę na 59 metrach. Dwukrotnie w latach 2018 i 2019, zdaje się, zdobyła złoto Mistrzostw Polski seniorów. Oczywiście to jest tylko niewielki wycinek. Może gdzieś tam w jakiejś przebitce, Mati, byśmy wrzucili chociażby te rekordy szkoły. Mogę wymienić tylko kilka. 10,85 na stówę, 21,78 na 200, 7,36 w dal, 2,10 wzwyż. Więc jakby te cyfry, te liczby pokazują, jaka była skala i jak szeroko i kompleksowo trenowało się w Kaczkach Średnich. No i można powiedzieć, że tym sterem i głównym sprawcą tego całego lekkoatletycznego zamieszania był mój tata, czyli Mirosław Pan, który trenował właśnie wielopłaszczyznowo, czyli nie specjalizował się w jakiejś jednej konkurencji lekkoatletycznej czy w jednym bloku, tylko miał medalistów Mistrzostw Polski w rzutach, w skokach, w biegach długich i tak dalej. I tak dalej. Wszystko zaczął w 67 roku ubiegłego wieku, kompletnie bez żadnej bazy. W zasadzie można powiedzieć, że ta historia mogłaby być instruktażem dla młodych trenerów, jak robić lekką bez sali gimnastycznej, jak robić lekką bez stadionu. On robił i bez tych dwóch obiektów, o których wspominałem, dochował się brązowej medalistki Mistrzostw Europy Juniorów w rzucie dyskiem, przepraszam, w rzucie oszczepem Marii Jabłońskiej, która posyłając w 74 roku oszczep na 55,18 ustanowiła rekord Polski, a rok wcześniej zdobyła wspomniany brąz Mistrzostw Europy. Zresztą z takich zawodników, którzy dostąpili zaszczytu biegania, czy tam skakania, czy rzucania na imprezach mistrzowskich było więcej. Wspomniany Pokrop, wspomniany Kubaszewski też na poziomie szkoły brali udział w Mistrzostwach Europy, czy też świata. Poza tym, że moja szkoła miała tutaj rzeszę zawodników, szacuję, że było ich ponad 1000 w ciągu tych 55 lat. Na tym stadionie wówczas jeszcze, tak jak mówiłem, z niewdzięczną bieżnią były rozgrywane też zawody. Wielokrotnie Mistrzostwa Województwa Konińskiego w starym podziale województw, ale była taka jedna impreza dokładnie w 1980 roku, Mistrzostwa Polski Szkół Rolniczych. W tamtych czasach, w latach 80., jeszcze w 90., jeszcze pod koniec XX wieku, rywalizacja najlepszych zawodników na płaszczyźnie szkół rolniczych. Bardziej zapewne znacie tę rywalizację ze skrótu LZS, Ludowe Zespoły Sportowe. Wiadomo, że zawodnicy ze szkół rolniczych byli zrzeszeni w tym pionie sportu wiejskiego, czyli w LZS-ach. No i cóż, warto wspomnieć o tym, że chociażby kilka rekordów polskich, liczyłem zdaje się 8 albo 9, należy do reprezentantów klubów LZS-owskich. Warto wymienić chociażby Podlasie Białystok, chociażby Orkan Poznań, to są kluby właśnie zrzeszone w LZS-ach. Oczywiście nie wszyscy w LZS-ach muszą być uczniami szkół rolniczych, ale jakby ten poziom przekładał się właśnie głównie w szkołach rolniczych. I tu na tym stadionie w 80 roku były Mistrzostwa Polski Szkół Rolniczych. Trudno mi dotrzeć do komunikatu, bo szczerze powiedziawszy te wyniki gdzieś zaginęły, nie mogę ich odtworzyć nawet przez, można powiedzieć, organ ogólnopolski. Natomiast 260 szkół rolniczych startujących to na pewno robi wrażenie. Wyniki na poziomie około 1,52 na 800, 10,70 na stówę, takie właśnie tutaj wówczas padały. Zatem mam ogromną nadzieję, że na tym nowym stadionie, bo nazywamy go po prostu nowym, mimo że po prostu to jest stary po renowacji, uda nam się rozegrać jakieś fajne imprezy. Stadion ma certyfikat pozwalający na rozgrywanie Mistrzostw Polski w jednej konkurencji, więc któż to wie, być może gdzieś tam przychylność Polskiego Związku Lekkiej Atletyki pozwoli nam zorganizować za parę lat na przykład Mistrzostwa Polski na dychę, więc będziecie mogli wpisać długodystansowcy w swoim dzienniczku treningowym, nie wiem, tam 6. miejsce Mistrzostw Polski na 10 tysięcy metrów w kaczkach średnich. Byłoby to piękne dla mnie. Jesteśmy tutaj koło rowu z wodą i to jest moje osobiste niespełnione marzenie. Na tym stadionie, mimo rozgrywania wielu imprez, które wspominałem, były też takie fajne igrzyska Konin-Kalisz rozgrywane pomiędzy dwoma województwami. Nigdy nie został rozegrany bieg z przeszkodami na żadnym dystansie. Wspominałem tutaj o tym szeroko płaszczyznowym szkoleniu lekkoatletów z kaczek średnich, natomiast w niektórych latach, w kolejnych dekadach, mogę w ten sposób to nazwać, istniał taki sektor wiodący, czyli lata 70. to były bardzo mocne rzuty, przede wszystkim w wykonaniu pań.
Pierwsza połowa lat 80. bardzo mocne biegi średnie. Wówczas była rozgrywana taka impreza jak Mistrzostwa Polski w sztafetowych biegach przełajowych 10 razy 1500 metrów. Dwukrotnie reprezentacja Kaczek zdobyła wicemistrzostwo Polski w tej kategorii. W końcówce lat 90. Sektorem wiodącym, można powiedzieć, był blok sprintu, ale biegów płotkarskich. Mieliśmy te roje zawodników, którzy byli absolutnym topem, jeżeli chodzi o 1 110, dwóch 400 metrów przez płotki. Sensacją na przykład ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Zielonej Górze w 1999 roku było zwycięstwo zawodników z Kaczek Średnich w sztafecie 4 razy 100 metrów. To był absolutny szok, bo w drugiej serii biegła mocniejsza, mocniejsza Skra Warszawa, która była naszpikowana, można powiedzieć, sprinterami najlepszego sortu. Natomiast ekipa LKS-u Maraton Turek, bo teraz jest to dość istotna informacja, zawodnicy, którzy uczęszczają do szkoły w Kaczkach Średnich, są zrzeszeni w klubie Ludowy Klub Sportowy Maraton Turek. Ale bardzo często bywało tak, jak w przypadku tej sztafety, że cały skład opierał się tylko i wyłącznie o szkołę rolniczą w Kaczkach Średnich. No i wówczas wygraliśmy ze Skrą, zdaje się, o 300 sekundy. Zatem takich niespodzianek było naprawdę bardzo dużo. Ponadto oczywiście możemy przedstawić rekordy szkoły. Natomiast ciekawym jest również to, co działo się z tyłu za plecami tego lidera. Czyli na przykład wspominałem, rekord szkoły na stówę to 10,85, natomiast wynik drugiego zawodnika to 10,89, trzeci wynik to 10,90, czwarty 10,92. I to pokazuje jakby skalę i rozmach w kolejnych konkurencjach. Rekord szkoły na 1500 metrów 3,53, drugi wynik 3,54. Więc naprawdę tych zawodników trenujących na wysokim poziomie było mnóstwo. Oprócz lekkiej w szkole na niezłym poziomie była też prowadzona sekcja piłki siatkowej i sekcja żeńskiej koszykówki. Oczywiście skala tych sukcesów nie była może tak wielka jak lekkoatletów, natomiast też byli zauważalni. Dziewczyny grały w trzeciej lidze w kosza, natomiast chłopcy w siatkę zdobyli tytuł Mistrzów Polski Szkół Rolniczych. Ja zdaję sobie sprawę, jak to brzmi, że dla wielu z Was, co to jest za tytuł Mistrzostwa Polski Szkół Rolniczych, ale musicie wiedzieć, że bywały odsłony Mistrzostw Polski, na przykład juniorów, nie pamiętam dokładnie w którym roku, ale w latach 90., gdzie na 5000 metrów facetów 8 zawodników w pierwszej dziesiątce to byli uczniowie szkół rolniczych, nie? Więc to jest naprawdę poziom gigantyczny. I teraz takie ciekawostki też znane na pewno kibicom obecnym.
kibicom sportu obecnie. Na przykład synowie jednego z naszych najlepszych siatkarzy w historii szkoły to Jan i Filip Bednarkowie. Jeżeli ktoś interesuje się piłką nożną, to doskonale wie, że Jan Bednarek to od wielu, wielu lat obrońca polskiej reprezentacji w nogę. Natomiast Filip jest bramkarzem Lecha Poznań. Kolejna postać oczywiście już z naszego lekkoatletycznego podwórka to na przykład Bartek Gąbka, który zdaje się ma rekord życiowy coś na poziomie 7,64 w dal. Jego tata Zbyszek Gąbka jest rekordzistą właśnie tej szkoły w Kaczkach Średnich w tej samej konkurencji 7,36, zatem na poziomie również fantastycznym. Więc fajne jest to, że pomijając aspekt sportowy, zawodnicy wychodząc z Kaczek Średnich zostali naznaczeni, jeśli mogę w ten sposób powiedzieć, innymi wartościami zupełnie. Przede wszystkim czynnik ludzki, to jest naprawdę niesamowicie ważne i na to mój tata tutaj składł zdecydowany nacisk. Poza tym zawsze twierdził, że najważniejsza jest mimo wszystko nauka, że to harmonijne łączenie sportu z nauką nie powinno jakby kłaść tego nacisku tylko i wyłącznie na sport. Ja zawsze mówię o ojcu, że jest wychowankiem Jana Mulaka i to nie jest żart. Mój tata biegał no, w czasach, można powiedzieć, końca Wunderteamu w latach 65-68, ale tak naprawdę jeszcze w tej złotej erze. I miał wielokrotną styczność z Janem Mulakiem, zresztą gdzieś pod koniec lat 60. prowadzili nawet wspólnie zgrupowanie sportowe. Natomiast jego osobistym trenerem był dr Janusz Jackowski, wybitny działacz lekkoatletyczny i trener. Ktoś, kto chodzi czasami na mityngi na poznański Golęcin, ja tam i tak będę zawsze mówił na poznańską Olimpię, może tego pana zobaczyć. Janusz Jackowski, rocznik 1930, wyobraźcie to sobie. Do dzisiaj przyjeżdża sam na Golęcin, już użyjmy tej właściwej terminologii. Jest cały czas wiernym kibicem lekkiej atletyki, więc naprawdę fajnie, że ludzie z tamtego pokolenia cały czas gdzieś funkcjonują, mogą dzielić się tą wiedzą. No i ja oczywiście w szkoleniu swojego syna, bo moje dziecko zaczęło tutaj uczęszczać do tej szkoły, na pewno będę korzystał przede wszystkim z warsztatu taty. Ale że co? I mogę sobie gadać też, tak? Czekaj, niech pomyślę jeszcze. Oczywiście tym głównym sterem, o którym tutaj mówię, był Mirek, czyli mój tata. Natomiast też mnóstwo zasług mają inni nauczyciele wychowania fizycznego, którzy po ukończeniu bardzo często tej szkoły byli trenerami. Warto wspomnieć Basię Szczyszek. To była dziewczyna, która w szkole zdobyła 4 medale Mistrzostw Polski w rzucie dyskiem Albo pięć medali i w pchnięciu kulą. 47 metrów w rzucie dyskiem, zdaje się. Później tutaj została nauczycielką wychowania fizycznego i szkoliła młodzież. To Andrzej Małolepszy, który był średniodystansowcem, później zajął się na przykład szkoleniem bloku rzutów. To chociażby Helena Hrynkiewicz-Dynia, która biegała 400 metrów 57 sekund, a później też tutaj tworzyła lekkoatletykę. No i na koniec wymienię tutaj Marcin Panfil, czyli mój prywatny brat, który przejął od taty w roku 96 blok biegów średnich i długich i początkowo męczył się z takimi, nazwijmy to, motorycznymi betonami i mułami jak ja. Te pierwsze lata naprawdę były trudne, bo materiału nie było. Natomiast już na przełomie wieków pojawiła się gigantyczna, gigantyczna frekwencyjnie i wyposażona w duży talent grupa zawodników w rocznikach 85-86. Wspomniany Pokrop i cała armia innych również świetnych biegaczy. Była na przykład taka sytuacja, gdzie przed Mistrzostwami Wielkopolski w sztafecie 10 razy 1500 metrów trener Marcin miał takie zastępy zawodników, że tak naprawdę nie wiedział, kogo brać do tego pierwszego składu, musiał robić eliminację i w rezultacie wystawił na Mistrzostwach Wielkopolski dwa składy. Ten pierwszy wygrał, drugi regulaminowo startować nie mógł, więc startował poza konkursem i zajął trzecie miejsce. A po wyjściu ze szkoły zawodnicy, co prawda nieliczni tak naprawdę, bo dla wielu to była sportowa przygoda na czas szkoły, ale część kontynuowała kariery i kontynuowała je w najlepszych lekkoatletycznych ośrodkach w Polsce. Zawisza Bydgoszcz, Olimpia Poznań, trenerzy tacy jak Tadeusz Osik, Zbigniew Król, Tomasz Tłustochowski czy wspomniany już chyba wcześniej Wiesław Czapieski. Oni później obejmowali, można powiedzieć, swoją opieką wychowanków Zespołu Szkół Rolniczych w Kaczkach Średnich i każdorazowo podkreślali bardzo dobre wychowanie fizyczne wyniesione właśnie z tej szkoły, czyli po prostu, no, można powiedzieć, organizm naszych zawodników był przygotowany do zderzenia już z cięższym seniorskim treningiem. A to przez to, że był to trening ogólnorozwojowy, że był to trening tak naprawdę, no przesadzę mówiąc pieszczotliwy, ale na pewno zdecydowanie lżejszy niż to, co w wielu przypadkach wykonywali inni trenerzy na płaszczyźnie sportu juniorskiego. Wspominałem tutaj o sztabie szkoleniowym, o moim tacie Mirosławie Panfilu, natomiast nie wspomniałem o ludziach, którzy stworzyli całą infrastrukturę, w zasadzie tak naprawdę o jednym człowieku. Pojawił się tutaj facet w końcówce lat 50., który dostał zadanie zorganizować tu placówkę oświatową.
Początkowo w poniemieckim dworku, w bardzo spartańskich warunkach rozpoczęła się tutaj nauka. Natomiast człowiek ten miał tak gigantyczne umiejętności organizacyjne, marketingowe, budowniczy Kaczek Średnich. Oczywiście nie chcę obrazić rdzennych mieszkańców, którzy oczywiście byli tutaj przed zbudowaniem tej szkoły. Natomiast jeżeli chodzi o całą infrastrukturę sportową, szkolną, o te wszystkie budynki, zrobił to jeden człowiek, Stanisław Żuchowicz. Wyglądało to w ten sposób, że dyrektorowi Stanisławowi rzucało się pomysł, a on to po prostu realizował. I to jest rzecz no, kompletnie dla mnie niewyobrażalna i nie mieszcząca się w moim mózgu. Sala, która powstała w 1973 roku, była zbudowana, to jest też bardzo ciekawe w kontekście zaangażowania młodzieży, została zbudowana środkami wypracowanymi przez uczniów tej szkoły. Tutaj w zasadzie ten region turkowski jest znany przede wszystkim, no w tej chwili każdy powie, z serków Turek. Natomiast wówczas na pewno wielu z Was uczyło się na geografii o kopalni węgla brunatnego. No i właśnie był znany z kopalni odkrywkowej. Hałdy tej kopalni po wydobyciu węgla trzeba było obsadzić drzewami. I właśnie tym zajęli się zarobkowo, nazwijmy w ten sposób, uczniowie z Kaczek Średnich. No i zgromadzili kwotę. Była tam jakaś dotacja również, ale główną kwotę zgromadzili właśnie uczniowie swoją ciężką pracę. To był rok 73, natomiast w 1979, czyli w momencie, kiedy ten sport funkcjonował tu już 15 lat, zbudowano stadion. Stadion kosztował 10 milionów na ówczesną wartość polskiego złotego. I dokładnie schemat był taki sam, czyli uczniowie zarabiali swoją pracą, tym razem zazieleniając obszary jednego z największych zbiorników retencyjnych w Polsce, zbiornika Jeziorsko, ulokowanego 25 km stąd, już w województwie łódzkim. Oczywiście nie jest też tak, że tą formę wykuwaliśmy tylko i wyłącznie na tym stadionie, na sali gimnastycznej czy na ścieżkach w okolicach Kaczek Średnich. Wykuwaliśmy ją również na zgrupowaniach sportowych. Z tych takich bardziej znanych lokalizacji to przede wszystkim Węgierska Górka, Słubice oraz Szklarska Poręba. W Słubicach na zgrupowaniach sportowych spędziłem 14 miesięcy życia, więc to jakby pokazuje skalę, ile czasu tam przesiadywaliśmy. Ponadto nasze obozy były absolutnie darmowe. Także uczeń, który jechał na obóz sportowy, nie płacił za ten obóz, nie ponosił żadnych kosztów w związku z tym. No i cóż, spać, jeść i trenować. Tylko tyle i aż tyle. I warto wspomnieć, ile tych obozów rocznie mieliśmy. Bywały lata, że było nawet 6, bo to był zazwyczaj Bo to była zazwyczaj pora wielkanocna, był w XXI wieku już długi weekend majowy, później dwa albo nawet trzy obozy w czasie wakacji i nawet dwa obozy pod koniec roku zimowe. Także mieliśmy naprawdę gigantyczne możliwości i dzięki klubowi oczywiście, o którym tutaj wspominałem, LKS Maraton Turek, i dzięki naszej szkole możliwości trenowania dwa razy dziennie, obcowania, spędzania ze sobą czasu. To też jest fajne, że ta nasza społeczność zaowocowała wieloma trwałymi przyjaźniami na całe lata. Nie tylko przyjaźniami, ale mamy z tego naszego sportowego panteonu do dzisiaj kilka małżeństw zgodnych, szczęśliwych i trwałych, więc to jest naprawdę gigantyczna wartość dodana. I wszystko jest super. Stadion jest naprawdę piękny. Ja jestem autentycznie zachwycony.